Dzień dobry, witam Państwa w programie Raport z Wojny. Dziś mamy 3 października, 222 dzień walk na Ukrainie. Zaczynamy od kierunku południowego, od Odessy, która w ubiegłym tygodniu była atakowana zarówno przez rakiety odpalane z Półwyspu Krymskiego, jak i przez drony produkcji irańskiej, w tym przede wszystkim amunicję krążącą typu Shahid. W ubiegłym tygodniu na kierunku chersońskim było względnie spokojnie. Względnie, ponieważ Rosjanie próbowali likwidować występ pod Dawidowym Brodem, co im się nie udało, zostali odparci. A dosłownie wczoraj, czyli 2 października, Ukraińcy zdołali osiągnąć pewne przełamanie na północnym odcinku tego frontu. Ukraińcy odbili miejscowość Archangelskie, o którą walki trwały już od końca sierpnia, a także wykorzystali prawdopodobnie rotację wojsk powietrzno-desantowych rosyjskich, które stały tutaj na północy i uderzyli, dokonując wyłomu na południe. Oba oczywiście uderzenia zagrażają coraz bardziej tutaj liniom zaopatrzenia rosyjskim na północy. Nie wiadomo, do jakiego stopnia Rosjanie wycofali się na południe. Tutaj na mapie zaznaczyliśmy taki stosunkowo ograniczony obszar, okolice miejscowości Złota Balka i Michajliwka. Natomiast są informacje, że Rosjanie zdołają nawiązać walkę i mocniej się bronić dopiero w miejscowości Dudczany. Ta miejscowość jest ważna ze względu na to, że jej upadek oznaczałby koniec zaopatrzenia dla wojsk rosyjskich tu w tym miejscu. No i oczywiście tutaj, chociaż tutaj ukraińska armia i tak spycha Rosjan na południe. Oprócz tego armia ukraińska kontynuuje ostrzał zaplecza rosyjskiego, przeprawy w Nowej Kachowce i w Chersoniu. Natomiast na tym głównym kierunku mikołajewsko-chersońskim brak zmian, jeżeli chodzi o linię frontu.
Na Zaporożu nadal panuje spokój, natomiast obie strony ostrzeliwują się artylerią. Ukraińcy ostrzeliwują Tokmak i Melitopol, natomiast Rosjanie Zaporoże. Dochodzi też do ataku partyzantów ukraińskich na kolaborantów prorosyjskich na południowym Zaporożu. Zmian nie ma także na odcinku donieckim. Znów mieliśmy do czynienia z serią rosyjskich ataków. Wszystkie odparte zostały przez stronę ukraińską. No i tutaj godne odnotowania jest to, że Ukraińcy prawdopodobnie zmniejszyli ostrzał miejscowości na zapleczu separatystów i Rosjan. Być może wynika to z tego, że dochodziło tutaj do ostrzałów omyłkowych miast i miasteczek, obiektów cywilnych. Być może chodzi o to, żeby takie tutaj straty wśród cywilów, o których no mało się mówi, no bo ze strony rosyjskiej mniej przychodzi informacji, aby takie straty zminimalizować. No raczej nie wydaje się, żeby to wynikało z tego, że ukraińska artyleria jest słabsza. Na północ od odcinka donieckiego, na nazwijmy to odcinku ługańskim, sytuacja zaczyna przypominać to, co się dzieje właśnie na odcinku donieckim. To znaczy Rosjanie przeprowadzili serię ataków na Bachmut od południa i od wschodu. Ani tu, ani tu nie uzyskali żadnego powodzenia, mimo że w poprzednich tygodniach od południa udawało im się powolutku, ale jednak obchodzić Bachmut i nawet odciąć go tutaj od niektórych dróg zaopatrzenia. Rosjanie atakowali także w kierunku Siwierska, w sektorze południowo-wschodnim. Także zostali tutaj odparci, natomiast dochodzimy tutaj do strefy, gdzie to strona ukraińska ma inicjatywę i Ukraińcy uderzają w stronę Biłochoriwki w kierunku Lisiczańska. No i dochodzimy do najważniejszej części tego, co się działo w ubiegłym tygodniu, to znaczy o ukraińskim powodzeniu pod Łymaniem. Łymań był atakowany już od 9 września, już od czasu, kiedy ruszyła ofensywa charkowska. Tutaj pojawiały się sprzeczne informacje na temat nawet zdobycia Łymania, chociaż on był wtedy taki peryferyjny, jeżeli chodzi o to główne natarcie ukraińskie. Potem okazało się, że Rosjanie bardzo twardo się bronią i w Łymaniu, i w Jampilu, i w okolicznych miejscowościach. Ukraińcy zdobywali tutaj przyczółki na rzece Doniec gdzieniegdzie, natomiast do zdobycia Łymania było daleko. W ubiegłym tygodniu opowiadałem Państwu o tym, że Ukraińcy zaczęli odnosić sukcesy na zachód od Łymania i obchodzić go powoli od północy. I te działania praktycznie trwały także po ubiegłym poniedziałku. Ukraińcy celowali tym obejściem od północy w Zariczne, w miejscowość, przez którą prawie wszystkie wojska rosyjskie były zaopatrywane od strony wschodniej. Rosjanie tutaj kontratakowali. 29 września Ukraińcy uderzyli przez Doniec na północ i domknęli okrążenie, idąc od południa. Właściwie od czwartku, czyli od 29 września, możemy mówić, że te siły rosyjskie w Łymaniu zostały wzięte w kocioł. No i co się później stało, no to jest na razie przedmiotem debat. To znaczy nie wiadomo, czy Ukraińcy chcieli zamknąć ten kocioł i złapać jak najwięcej Rosjan na tym terenie, czy tradycyjnie już, podobnie jak w Izjum miało to miejsce wcześniej, zostawić im jakiś korytarz, pozwalać im uciekać, ale zmuszając ich do pozostawienia ciężkiego sprzętu. No, według jednych doniesień Rosjanie uciekali przez ten korytarz, natomiast nie był to korytarz bezpieczny, był to korytarz pod ostrzałem ukraińskiej artylerii, wojsk pancerno-zmechanizowanych. I są też doniesienia, że ten korytarz został zaminowany narzutowo i te siły, te około 5000 żołnierzy rosyjskich, którzy się tu znaleźli, oni uciekali po prostu, ponosząc bardzo ciężkie straty. 30 września Rosjanie wycofali się też z Jampila i tracili kolejne obszary. Ukraińska armia nie zadowoliła się tutaj tymi nabytkami i ruszyła na Kremienną. Miejscowość, która wcześniej przejściowo prawdopodobnie była zajęta w wyniku dezorganizacji sił rosyjskich po ofensywie charkowskiej, jednak Rosjanie odzyskali nad nią kontrolę. Teraz już idzie bardziej zorganizowane uderzenie w tym kierunku i upadek Kremiennej albo przecięcie tej drogi między Kremienną a Swatowe na północy będzie oznaczało znaczne osłabienie dostaw do Lisiczańska i Siewierodoniecka. Także tutaj to natarcie trwa. Nie wiadomo, czy rosyjska obrona zdoła się skonsolidować wokół tej miejscowości, czy nie będą Rosjanie próbowali wycofać się na przykład na Rubiżne albo w ogóle do dużych miast przed wojną 100-tysięcznych, czyli Siewierodoniecka i Lisiczańska. Ukraińcy atakujący w okolicach Łymania nie ograniczali się tylko do tego terenu, uderzali także na północ, wzdłuż wschodniego brzegu rzeki Oskił. I to tutaj, proszę zobaczyć, idzie w parze z tym, że z Kupiańska Ukraińcy też idą na południe, tak żeby tutaj domknąć albo okrążenie jakichś sił rosyjskich w Borowej i okolicach, albo żeby po prostu tu wykonać koncentryczne uderzenie na Swatowe, idąc właśnie od Kupiańska i tutaj od Łymania.
Natomiast zamarł jak na razie przyczółek ukraiński utworzony w ubiegłym tygodniu na północ od Kupiańska. Ja tutaj spekulowałem, że Ukraińcy będą próbowali tutaj iść wzdłuż granicy, tak żeby tutaj odcinać naturalną granicę przedwojenną, państwową od Rosjan i ją fortyfikować. Natomiast na razie Ukraińcy tego nie robią, być może koncentrują siły tutaj i chcą zadać jak najcięższe straty. Ukraińska artyleria po tych zdobyczach przeniosła ogień na rosyjskie zaplecze bardziej na wschodzie. Ostrzeliwane jest Rubiżne, Starobielsk, Kremienna, no i Siewierodonieck i Lisiczańsk. Ma to oczywiście dezorganizować przygotowywanie rosyjskiej obrony w tym rejonie. Warto dodać, że z uwagi na przemówienie Putina z okazji anektowania w cudzysłowiu części terytorium ukraińskiego, nic nie mogło zakłócić tego przemówienia i w związku z tym prawdopodobnie rosyjscy żołnierze w Łymaniu otrzymali polecenie, właściwie rozkaz, ani kroku wstecz. I to mogło też spowodować, że ponieśli oni dużo większe straty przy tym wycofywaniu się później niż mogliby ponieść, gdyby pozostawiano ich dowódcom swobodę działania. Oprócz tego 2 października Rosjanie próbowali uderzyć w rejonie Charkowa, wychodząc ze swoich granic przedwojennych. Natarcie to zostało odparte. Były też ostrzały, natomiast no, pokazuje to stałe zagrożenie, że cóż z tego, że Ukraińcy wypchnęli Rosjan tutaj z całego tego rejonu, skoro nadal tutaj jest granica i nadal tutaj potencjalnie jakieś jednostki mogą wchodzić, więc Ukraińcy muszą utrzymywać tutaj cały czas siły, chociaż oczywiście te granice są zaminowane i okopane i to osłabia wysiłek, jaki mogą tutaj na głównych frontach wykonać. Na koniec odniosę się do referendum. 27 września zakończyły się pseudoreferenda, zgodnie z którymi 90% czterech obwodów państwa ukraińskiego zdecydowała się na przyłączenie się, znaczy na uzyskanie niepodległości, po czym przywódcy tych pseudorepublik poprosili o przyjęcie do Rosji. Obecnie pojawia się informacja, że Rosja wystosuje w stosunku do Ukrainy ultimatum jutro, we wtorek, wzywające Ukrainę do wyjścia z terytorium rosyjskiego. Jest to o tyle kuriozalne, że równie dobrze Rosjanie mogliby przeprowadzić referendum takie na temat Warszawy na przykład i też wezwać Polaków do ustąpienia z Mazowsza, które jest rosyjskim terytorium. Także no, wydaje się, że Ukraina tego rodzaju ultimatum nie posłucha, a co będzie dalej, Trudno powiedzieć, ponieważ Rosjanie już przeprowadzają i tak masowy pobór. No, teoretycznie ograniczony, jednak realnie pojawiają się informacje, że masowy. I ci poborowi i tak już są kierowani tutaj do walk w Ukrainie. Ale to, co będzie dalej, pokaże nam kolejny tydzień. Dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek.